Witam Państwa. Dzisiaj sobie pogramy w... Nie wiem... W D S J trzy, proszę Państwa. Możecie napisać w komentarzach, czy chcecie, żebym nagrywał z tego jakąś serię. I napiszcie, czy chcecie ze mną na- zagrać na multi. Bardzo bym Was o to prosił. I teraz bym Wam pokazał yy, powtórki, ustawienia powtórki. To nie za fajna nazwa, ale obejrzyj powtórkę. Sobie obejrzymy powtórkę.
Jak tam?
Sobie obejrzymy powtórkę. I tu się tak nie za bardzo fajnie.
Gleba!
I oj tam, szwagier się coś pyta. I właśnie tu było coś pokazane. Gdzieś się tam. Nie wiem co chciał, ale robimy inną. Śmieszny upadek. Obejrzyj powtórkę.
Chyba ty.
Fajne, co?
Spadochron mu się nie otworzył.
Cicho tam siedź. Teraz numer dwa.
Ty, jak będę skakał, to nagrywaj. Dawaj. To jest, a to jest stare, jo? Czemu to stare?
Stój. Odejdź. Bo ten...
No nie.
No, zaczekajcie chwilę. Oto, skok. Hu, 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 ale gleba. Teraz obejrzymy skoczek w duch. Ehm.
Co?